Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Witam Was serdecznie, z tej strony Harden, a to jest kolejny odcinek serii Pokaż kotku, co masz w środku. W dniu dzisiejszym zajmiemy się padem. Padem pod PC-ta firmy, jak tu ładnie zapisane, Logitech. Model tego padu to jest jakiś gamepad F310. Jak widzicie, pad jest uszkodzony, tu jest naderwany przewód. Dostałem dwa takie pady do naprawy, powiedzmy. Już jeden obrobiłem. Ten pad będziemy robili we wtorek, w dniu dzisiejszym. Tak, ja dzisiaj też nagrywam to we wtorek. W dniu dzisiejszym wieczorem naprawimy tego pada. Pad wcześniejszy został naprawiony. Jak widzicie, i działa. Sprawdziłem go w grze. Pad działa, więc mam nadzieję, że ten też będzie działał. Zastanawiałem się, dlaczego dwa pady uszkodzone są w tym samym miejscu. Ten też był tutaj uszkodzony, tak jak ten tu jest uszkodzony. I doszedłem do wniosku, że osoba, która użytkuje te pady, robi niewłaściwie je przechowuje. O, w ten sposób przechowuje. Zapewne przewody zwija w ten sposób lub do góry. Do góry chyba gorzej, mi się wydaje, że bardziej do dołu. W ten sposób zostały te pady zwijane i pewnie chowane do biurka czy gdziekolwiek. No jak widzicie, przewód jest naciągnięty i zapewne w końcu on się wyrobił. No nie rozumiem tego. W sumie moja żona tak samo robi i cały czas się upomina, że tak się sprzętu, tak się kabli nie przechowuje, ponieważ w miejscu, gdzie pad jest, czy przewód wychodzi z obudowy, powinna być przerwa, tak? Ja swoje pady w ten sposób trzymam lub za pomocą tak właśnie gumki, recepturki zwinięte. Jeżeli gumki nie mam, to po prostu robię taki oto pętelkę i tu po prostu się wyciąga. No to chyba kumacie, o co chodzi, co nie? Tu jest normalnie zwinięte, potem zwija się wokół przewodu, przewija się przez jakąś tam przestrzeń i mamy już zwinięty przewód. Ładowarki pod helikoptery ładuję po prostu, bo one są w formie takiego samego USB-ka z przewodem, ładuję po prostu do koszulek strunowych, prawda? I w ten sposób przechowuję. No nie powinno się na pewno w ten sposób wiązać wokół urządzenia przewodu. Wiem, że to jest może ergonomiczne, ponieważ mało to miejsca zajmuje, ale powoduje to to, że ten przewód jest tutaj, jak to się mówi, naciągnięty. Można też robić w ten sposób, to też wam podpowiem, jeżeli coś tak robicie, to ja zawsze zostawiam też miejsce i dopiero zwijam, tak? Czyli po prostu zostawiamy tu troszeczkę miejsca w ten sposób i dopiero zwijamy wokół urządzenia. Tak też oczywiście można zrobić, ale zawsze pamiętajcie, że jeżeli z obudowy wchodzi tam wam przewód, nie naciągajcie go, bo właśnie potem kończy się to w ten oto sposób, jak na tym załączonym właśnie u nas obrazku, że zobaczcie, on się ledwo, ledwo co trzyma.
Powiem tak, jeżeli pad był w ten sposób podłączony, mogło być na nim spięcie. Już nie mówię, że komputer mógł ucierpieć, ale mógł ucierpieć sama elektronika tego pada. Dlatego też przy testowaniu przy komputerze pierw podepnę sobie ten moim ala woltomierz i przez ten woltomierz podepnę dopiero pada. Prędzej się spali USB w woltomierzu niż spali mi się USB w komputerze. Ok, Pad trzyma się na... Obudowa trzyma się na 7 śrubkach. Już ten śrubki poluzowałem. W ogóle to już wiem, jak pad wygląda w środku, bo przecież zaprawiłem już ten bliźniaczy pad. Tu nie ma śrubki. Tu też mogę śrubki powypadać, bo niestety nagrywam to drugi raz, bo zapomniałem włączyć za pierwszym razem kamery. Tak, oczywiście skleroza nie boli, czasem swędzi. Naprawa takiego pada zajęła mi ledwo tam, nie wiem, godzinkę czasu. Ale tylko dlatego zajęła mi godzinkę czasu, ponieważ musiałem go drugi raz rozbierać, bo źle założyłem tą oto tutaj osłonkę na odwrót w tym pierwszym moim padzie, więc tak to naprawa zajmuje na pewno troszeczkę krócej. Więc też ten live dzisiejszy nie będzie długi. W ogóle miałem dzisiaj wam nie nagrywać odcinka we wtorek. Miałem sobie pograć w Fallouta, prawda? Miałem sobie pograć w Fallouta dzisiaj, ale jak już dostałem te pady, powiedzmy, do naprawy, tak? Byłem ciekawy, co jest w środku takiego pada i czy uda się po prostu w prosty sposób to naprawić, bo zobaczcie, kupno takiego pada, no to jest koszt od 50 zł za sztukę wzwyż, prawda? Więc to jest zaoszczędzone pieniążki dla kogoś, kogo te pady były. Ok, udało się, udało się. Nie powypadały mi te różne przyciski, bo potem jednak troszeczkę jest problemem w wkładaniu tych przycisków, więc ten tak o odkładamy na bok. Te przyciski nie wypadały. Są oczywiście jakieś tam plastiki. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak one wyglądają, na przykład o, mamy coś takiego. Fajne jest to, że nie da się tych przycisków robić źle, tak? Bo na przykład, jak widzimy w tym przycisku, tutaj są cienkie zabezpieczenia, a tu jest grubsze. W tym momencie inaczej niż tak się nie da włożyć, ponieważ nie pasuje. Tu mamy jakieś takie o kuleczki, które nam wychodzą. Zauważyłem też, że one są równie wkładane. <laughs> To już chyba jakiś monter to montował, a może to była maszyna. Bo jak tu jest wcięcie, to niektóre są w ten sposób w dół, a nie czasami są do góry. W tamtym padzie były one do góry, a tu widzę, że są zwrócone w dół. No i tu mamy przyciski, plastik biały, a tu potem mamy już kolorową szybkę. Ok, szybkę, plasticzek. Ok, to odkładamy na bok. To chyba wsio. A ja mam do Was jeszcze pytanie, może wy wiecie. Ja się na padach nie znam. Do czego służy ten switch? Tak? Tu jest X, a tu jest D. Nie wiem, do czego on służy, więc może wy mi powiecie. Ja się na padach nie znam. W ogóle padów nie używam. Mimo że posiadam swojego pada, kupiłem go tak naprawdę do jednej gry. I I tylko tyle. Ale mój pad tego akurat nie ma, tej zmiany chyba, widzicie? Mój pad tej zmiany od dołu nie ma. A tu właśnie zastanawiam się, do czego może być ta zmiana. Ok, i teraz tak. <laughs> Tak naprawdę cała elektronika trzyma się na jednej śrubce. Na tej śrubce, tak? Na tej śrubce trzyma się nasza cała elektronika. Ten jest nienamagnesowany. Ok, i już zobaczcie, że ten switch jest troszkę krzywo przylutowany. Może też go w trakcie live'a poprawimy. Ok, wyciągniemy całość. Ok, jest i tu. I co znajduje się od spodu? Od góry, jak widzicie, nic się nie znajduje oprócz przewodu. Tak, oprócz tego przewodu, który będzie trzeba odciąć, nic się na górze nie znajduje. Potem będziemy się tylko sobie zapamiętać, jak te kolory idą. Fajnie, bo też tu jest, zobaczcie, opisane, że tu jest masa D+, D minus, D+. Tu mamy VCC, a tutaj mamy S. S to jest zwojenie, które tutaj idzie. On jest tak dookoła, nie wiem, zwojony, żeby to było... Jak to... Uciekło mi teraz słowo. Pewnie mi napiszcie w komentarzu. Uciekło mi w tym momencie słowo. Tak jak niektóre te się przewody sieciowe, taka osłonka, taka osłona. Napiszcie w komentarzu, ja się pewnie pomyliłem w tym momencie. Teraz tak, jak to działa? Tu mam jakieś takie przyciski. One są na potencjometrach. Tu jest potencjometr schowany. Czy się do tego switcha dostanę? No może być problem, musiałbym to wszystko rozebrać. Więc nie wiem, czy będzie mi się chciało, wiecie? Tu już do tego switcha naprawić. Chociaż w sumie tak jest przylutowany krzywo. Nie chce mi się, nie naprawimy go. Naprawimy po prostu tylko ten oto przewód. I od spodu co posiadamy? Od spodu posiadamy troszeczkę SMD, ale zobaczcie, ile tu jest wolnych pól do przylutowania. Widać chyba na jednej płytce są robione różne wersje tego pada. I w zależności jaką wersję posiadamy, to mi się wydaje, że będzie pod diody podświetlenie, te boczne, to będzie chyba pod diody podświetlenie. Tutaj mamy, to są nasze przewody. To jest też fajnie zrobione, zobaczcie, jak ma iść przewód od dołu, aby ta elektronika <laughs> mogła się zamknąć, przykręcić, prawda? Tu prawdopodobnie mamy jakieś tranzystory. Tutaj główny układ sterowania, mikrokontroler, uciekło mi to słowo. I zobaczcie, no masa, masa wolnego miejsca do jeszcze przylutowania niektórych elementów. Wszystko opisane w stylu R33, TP13, C coś tam, VCC. Wszystko jest ładnie opisane. Mamy też jakiś tam model, datę produkcji. Zobaczcie, pięcioletni pad to jest, około pięcioletni pad. Tu mamy datę w 2010 roku.
To, co mi się podoba i jakby ten pad nie działał, to chętnie bym się uśmiechnął do tych joysticków, prawda? Do tych joysticków zbudowanych na dwóch potencjometrach. Tak, tu mamy, jeżeli kręcimy w ten sposób, to tu się potencjometr kręci, a jak kręcimy w ten sposób, to potencjometr jest ten oraz na switchu. Więc to jest takie fajne, przydatne, pewnie bym do czegoś wykorzystał to. No ale zapewne naprawimy tego pada i oddamy go właścicielowi. To chyba w sumie tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się on podobał, zachęcam Was do łapki w górę. Zachęcam Was dziś wieczorem na live'a. Wymienimy ten przewód i sprawdzimy, czy pad działa. W sumie ja sprawdzę już później, może nie na live'ie, a przy okazji może, nie wiem, jakiś tam zrobimy sobie rozlutowywanko, tam kilka elementów mam do rozlutowania. Może będziecie chcieli sobie pooglądać jeszcze to, a jak nie, to po prostu tylko naprawimy pada, a ja sobie potem pogram, idę grać w Fallouta. Teraz też idę obrobić ten filmik, niech on się wysyła, a w tym czasie sobie pogram. Ups, coś tutaj naciągnąłem za bardzo. Dobrze, to życzę Wam miłego dnia, wieczoru lub nocy, w zależności kiedy ten film widzicie, i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.